Jak wypada nowe G dwa? No nowe G dwa no na razie no, nie możemy stwierdzić, bo grają z Tazem. Ale oglądamy materiał od Frytooxa.
Przygoda G dwa w Astanie dobiegła końca, ale czy był to dobry występ?
Siema YouTube, pozdrawiam.
Co ten turniej może nam powiedzieć o przyszłości G dwa?
Dobry występ.
O tym dziś sobie pogadamy.
Uważam, że dobry występ był.
Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście gigaszefami i jeszcze zanim zaczniemy to, zacznijmy od tego,
A jak? Ej, no nie ukrywajmy ogólnie, co jak co. G dwa wypadło z Tazem nieźle. Gdyby był Hunter, ja uważam, że oni bez problemu by zrobili trzy jeden, może trzy zero nawet by się udało. Chociaż jakby na Spirit trafili, to wątpię, żeby wygrali. Bo tam no ciężko jednak, nie, tam firepower jest za duży. Ale nawet trzy dwa jakby im się udało, by wyszli z grupy, jakby był Hunter. Tazem było to ciężkie do zrobienia, jednak Hunter jest w tym momencie no, odpowiedzialny za też zakolowanie w C T, no nie było tej osoby. Też second callerem w Tero pewnie tam mówi, więc naprawdę no, go brakowało. Było widać na Nuke'u tym bardziej, gdzie on tam robi przestrzeń na pozycjach, no TaZ no nie mógł tak zagrać i no ta też cała drużyna musiała kombinować, nie? Już nie patrzę o fragi, bo fragi tam mam w chuj, ale jako drużynowa gra, nie? No to jednak to kulało.
że G dwa miało lekkiego pecha, bo grali bez Huntera, który miał problemy z wizą.
Mhm.
Jest to do, dla mnie dosyć ciekawe, bo mieli miesiąc między turniejami, więc było bardzo dużo czasu, a poza tym
No miało, miało. Znaczy ja powiem tak, bo Frytoox tu nie powiedział. Z tą wizą podobno było tak, że on w ogóle na lotnisku dopiero się dowiedział, że tej wizy jakoś nie ma. To w ogóle jakaś dziwna akcja, bo ona była, ona została jakoś anulowana, jakaś taka rzecz dziwna wyszła po prostu. No bo gdyby Hunter nie miał wizy, no to on by kurwa ją wyrabiał, wydaje mi się. No nie jest takim kurwa że on by tego nie ogarniał, ale no tu jakiś inny problem wyszedł z tego, bo tam gdzieś na Twitterze też pisali i tam w jakimś wywiadzie widziałem, że to jednak nie wyszło tak, że on nagle tej wizy po prostu nie miał, no i niestety takie coś wyszło. No niefortunna sytuacja imo. Przepraszam, że zakłócam wam oglądanie tego materiału. Partnerem tego kanału będzie firma Betclic. Pokażę wam kilka typów. Zobaczycie, możecie wygrać, ale też przegrać. No ja mam nadzieję, że uda wam się wygrać. Pamiętajcie, od osiemnastego roku życia przede wszystkim możecie użyć mojego kodu HYPER. Więcej info w opisie, co oferuje ten kod. Teraz zapraszam was do lekkiego omówienia moich typów. Mamy trzy zakłady. P G L Astana oczywiście. Szkoda, że G dwa się nie dostał do playoffów, ale no nie było Huntera. Był TaZ i tak uważam, że nieźle zagrali. No to jedziemy. Pierwszy mecz, Mongols Aurora. Słuchajcie, Mongols miało dołek, tak? Ostatnio. No nie szło im za dobrze, ale wyszli z tego dołku. Widać, że grają o wiele lepiej, już mają ten flow taki swój. Aurora ma cały czas jakiś kryzys. Ledwo wygrywają mecze, męczą się niemiłosiernie. No i też Aurora zawsze miała problem z Mongols. I uważam, że no Aurora nie jest w swoim prime w tym momencie, aż takim, takim jak było wcześniej. I Mongols powinni ten mecz ukąsić. Czy dwa jeden, czy dwa zero?
To jest nieważne, Mongols raczej powinni dać radę ten mecz wygrać. Ja mam taką nadzieję. Dalej. Furia Mibr. Oni się już spotkali w grupie. Furia wygrała dwa do jednego. Wiadomo, że Furia jest po zmianach. Doszedł Yekindar, doszedł Molodoy i ten składzik jest ciekawy i naprawdę nieźle grają. Bo przegrali w grupie, o ile wiem, na Mongols, o ile dobrze pamiętam. Tak, na Mongols przegrali dwa do jednego i ten mecz był taki, jakby to powiedzieć, on nie był bliski, ale też nie był jakoś daleki dla Furii, ale no taki, wiecie, no nic ciekawego tam się nie wydarzyło, żeby oni w ogóle mogli wygrać ten mecz. Wygrali mapę, ale raczej nie byli w stanie wygrać z Mongols, po prostu Mongols było o wiele lepsze, jak dla mnie. Ale w następnych meczach już bez problemu sobie radzili. Z Mibrem się spotkali, tak jak wcześniej powiedziałem, wygrali dwa do jednego Furia. Furia też przegrała Anubisa i to jest mapa, którą Furia podobno gra najlepiej. Yekindar to w wywiadzie mówił, że uwielbiają Anubisa, grają świetnie, a przegrali z Mibrem. A na pierwszej i tam trzeciej mapie to easy było, tam ledwo tam Mibry to tam chyba do czterech było i do ośmiu, coś takiego, więc no nawet podjazdu nie było, ale uważam, że w playoffach Furia powinna wygrać dwa zero. No po prostu Mibr to i tak już doszedł daleko i wydaje mi się, że Furia jednak jest na tyle doświadczona, że oni powinni ukąsić dwa zero na Mibr i raczej dalej nie dojdzie drużyna Mibru. Dalej, oczywiście N I P, który wygrał z G dwa na Team Spirit. Uważam tutaj, że też bez problemu Team Spirit powinno dwa zero wygrać, ponieważ dla N I P-u to i tak jest daleko, to jest już maks, jaki mogli moim zdaniem osiągnąć na tym turnieju. I tak to już dużo pokazali, oni i tak pewnie są happy, że oni tam dotarli do tych playoffów i wydaje mi się, że Spirit to powinno łatwe dwa zero zrobić. Mongols jeden sześćdziesiąt dwa kurs na zwycięstwo oczywiście z Aurorą. Team Spirit na N I P dwa zero dla Team Spirit, jeden czterdzieści dwa kursik i Furia Mibr dwa zero dla Furii, dwa piętnaście kurs, cztery dziewięćdziesiąt pięć w sumie, więc wydaje mi się, że to i tak jest dobra liczba. Wiadomo, że playoffy są ciężkie do obstawiania, różnie to bywa w tym C S-ie. Pamiętajcie, żeby obstawiać, musicie mieć osiemnaście lat skończone. Grajcie dla zabawy przede wszystkim. To nie ma być zarobek na życie, widzowie. Mam nadzieję, że wam się uda wygrać i mi oczywiście, bo ja też tam wtedy to stawiam. I co? Zapraszam was do dalszej części materiału.
Wiedzieli na, o tym, że pojadą na ten turniej z pewnie z pół roku temu, więc dziwne, że nie udało się ogarnąć wizy dla Huntera.
Mhm.
Nie rozumiem jakim cudem. Nie wiem, czy Bośnia jest jakimś krajem, z którego ciężko ogarnąć wizę, sobie zobaczę.
Mhm.
No z tego co udało mi się wyczytać, nie jest to jakieś trudne, a wręcz powinno być bez wizy, ale to pewnie były tam jakieś problemy. Jak to dokładnie wyglądało. Ale szkoda, że nie było Huntera, bo
No. Bo go cofnęli na lotnisku jakoś, to mówię, to była jakaś dziwna sytuacja.
G dwa no nie ma dużo czasu, są to tylko trzy turnieje z Hadesem, a jeden już odpadł.
Mhm.
Został tylko Dallas i Major. Mam nadzieję, że w Dallas na Majorze Hunter już będzie, ale na pewno będzie, bo już dawno temu mówili, że będą chcieli, że tam opuścili jakiś turniej, żeby ogarnąć sobie wizy do U S A na Majora i właśnie na I E M A w Dallas.
No. No Hunter musi być.
Ale no to już jest jeden turniej mniej dla Hadesa. Mówię, jest to dla mnie dziwne.
Ogólnie też chciałem was zapytać, jak waszym zdaniem te G dwa wypadło? Czy okej z Tazem, z takim wynikiem dwa trzy, czy chuj totalnie? Bo to dla mnie też jest ciekawe, no, żeby poznać waszą opinię. sześć na dziesięć, chuj, no ja uważam, że nie wypadli chuj. Ja uważam, że wypadli w miarę okej. W miarę okej, jeśli na grę z Tazem. Hades dobrze się pokazał, to jest dla mnie dobra informacja, nie?
Czasem się zdarza, ale TaZ nie zagrał jakoś źle.
Uważam, że wypadli średnio.
Na pewno bardzo szkoda meczu na M I B R, bo powinni to wygrać, ale w momencie, jeśli G dwa, które słynie z bardzo dobrego Tero, grywali dziesięć dwa i przegrali trzynaście jedenaście, no co nie wygląda najlepiej.
No. No. No ten mecz na M I B R to średnio, no.
Ogólnie Tero na tym turnieju chodziło bardzo słabo, bo mają tylko czterdzieści dwa i pół procent wygranych rund po Tero.
Szkoda. Mm. No chodzi słabo, bo nie ma kur... no Huntera, no. Dlatego, no zobaczcie, utracili Niko, no Tetero nie wyglądało źle, ale jak jeszcze tracisz Huntera, który wziął obowiązki Niko, no to to już w ogóle jest tragedia. No to jest w ogóle już tragedia, jeśli nie ma takiej osoby. I dlatego Tetero no nie wyglądało tak za dobrze. A jak widzieliśmy, no bardzo w szoku biegała ta drużyna często po tej stronie Tero. Tak jakby oni muchy we mgle, jakby ktoś nie miał po prostu jak ich przypilnować w niektórych sytuacjach. Co oni robili, jakieś te wyjścia, chuj, nawet y, flesza nie potrafili sobie dorzucić. No tu by duży problem. Nawet po stronie C T czasami też zasysali, no.
Co jest bardzo, ale to bardzo, bardzo słabym wynikiem, szczególnie jak na G dwa, bo tak jak powiedziałem wcześniej, G dwa zawsze z tego dobrego Tero słynęło.
Mm.
Jak sobie zobaczymy, z ostatnich trzech miesięcy G dwa ma pięćdziesiąt osiem procent rund, rund wygranych po Tero, więc te czterdzieści dwa i pół wygląda no okropnie.
Mm.
Ale za to wydarzyła się bardzo dziwna rzecz, bo nagle C T zaczęło wyglądać i G dwa ma aż sześćdziesiąt procent wygranych rund po C T, gdzie z trzech miesięcy mają czterdzieści siedem, a taka średnia to jest takie pięćdziesiąt dwa procent, to bym powiedział, że to jest tak ok, a sześćdziesiąt to już jest wybitnie i jest to poziom Vitality mniej więcej, które ma najlepsze C T w tier jeden, więc nie wiem,
No. Czyli zamienili się. Mhm. Czyli jednak Tazik musi grać po stronie C T, a po stronie Hunter. Wszystko. Rozwiązana sytuacja, widzowie.
co się stało, jakie są tego przyczyny. Może przez to, że TaZ iglował, nie mamy tej informacji, czy się zamienili iglem, bo możliwe, że TaZ iglował i przez to to Tero tak słabo wyglądało, ale ja myślę, że raczej iglowali we dwójkę i jak TaZ miał jakiś pomysł, to go rzucił, jak Snax miał jakiś pomysł, no to Snax go rzucił, nie?
TaZ nie iglował. No wydaje mi się, że w ogóle TaZ po prostu grał swoje i tyle. No raczej nie iglował. On musiał się kurwa skupić na celowniku, żeby cokolwiek pozabijać, nie? Jeszcze jak miałby iglować, to już w ogóle była tragedia.
Myślę, że raczej tak to wyglądało, ale zastanawiam się, czy ten brak Huntera aż tak wpłynął na to Tero, bo to jest aż dziwne, że tak słabo to wyglądało, a C T nagle wygląda wyśmienicie.
Dużo, dużo wpłynął.
Albo może przez ten miesiąc bardzo się skupili na trenowaniu C T.
Dużo wpłynęło, no bo gościu jest zawodnikiem, który jest supportem, ale też no jak nie ma Niko, sekund koluje. Druga sprawa, on przejmuje mapę gdzieś na jakiś teren cały czas na danej mapie, tak? No to musi, to, to jest w chuj dużo daje dla Igla i on jeszcze może kolować z tego, tak? Hunter, przyjdźcie do mnie, zróbcie to tamto. A jeśli nie ma takiej osoby, no to kurwa, no jest, no Hunter jest w chuj ważną postacią teraz w G dwa. No już nie przesadzajmy, że kurwa, no ludzie mówią, o dostali Tazem, no kurwa, no dostali, no to jest nie dziwota. No ja bym się dziwił, jak oni kurwa wygrali, no, z trenerem.
Przez to Tero trochę podupadło i przez to tak wyglądało to słabo. Albo po prostu jest to dyspozycja turnieju i w long termie będzie wyglądało to tak jak zawsze, czyli C T średnio, a Tero za albo C T też się wyrówna, zobaczymy.
Na razie, Devinio.
Trzeba powiedzieć jedno, Tazior naprawdę dawał radę i były mecze, w których TaZ wręcz kierował.
Mhm.
Na jednej mapie, to było chyba z meczu na Odik, TaZ, tak, z meczu na Odik, na Daście, TaZ wykręcił jeden czterdzieści pięć rating.
Mhm.
czterdziestoletni dziad takie ratingi, stary. Z całego turnieju co prawda nie wygląda to już aż tak wybitnie,
Wiadomo, doświadczenie, doświadczenie, ale nie zawsze w takich sytuacjach, wiecie, rating się liczy, nie?
choć nadal uważam, że wygląda bardzo dobrze, bo TaZ z całego turnieju ma rating zero osiemdziesiąt cztery.
Jak drużyna przegrywa.
Nie jest to może wybitnie, ale jak na to, że większość meczy przegrali, to w sumie nie jest źle.
Mm.
I powiem wam szczerze, myślę, że TaZ, gdyby chciał, gdyby tak się wziął za
Nie, nie, nie mów tego, proszę cię, nie mów tego, kurwa, Frytoox, nie mów tego. Tylko nie ty, nie mów tego.
siebie, potrenował, aimowo i w ogóle,
zero osiemdziesiąt cztery jak Masket, Krasnal, no tak, no ale Masket to jest klasa sama w sobie, to Polish Cadian to wiesz, go nic nie przebije, kurwa. To jest twardy zawodnik, on będzie grał nawet jak będzie miał zero sześć rating.
mógłby na spokojnie być iglem gdzieś w tier dwa, a może nawet w tier półtora. Tier jeden raczej już nie, już nie ten wiek, ale tier dwa, tier półtora myślę, że jak najbardziej mógłby iglować. W jakimś, nie wiem, N S, Nipie, kurwa, jakie jeszcze są drużyny w tym tier dwa?
No. No nie, nie wydaje mi się.
Może Heroic, nie wiem, no na pewno gdzieś TaZ by się odnalazł w tym tier dwa na sto procent, bo widać, że ma jeszcze to coś. No ale
No ale to chyba wiadomo, że jak słabo to brzmi, Polish Cadian też się sko-, tak jak napisałeś, skończył się, no i nasz też się skończył jak na razie, no kurwa, no wszystko, wszystko się wiąże w jedną całość, stary.
wiecie, no tak to jest, no to jak całe życie grasz w C S a, a TaZ w C S a zaczynał razem z C S-em.
Mm, no.
<laughs> C S powstał, TaZ już był profesjonalistą w C S a, bo TaZ zaczynał w dwutysięcznym roku grać e-sportowo, gdzie w dwutysięcznym roku, no to właśnie C S wyszedł, pierwsza oficjalna wersja, więc pewne
No tak, no ta zamiast zabawki dostać na urodziny albo pod choinkę, to dostał C S a, no i tyle, no. Dlatego jest tak dobry do teraz. Nieważny wiek, TaZ pokazuje, to jest, widzowie, tak to jest.
rzeczy się po prostu nie zapomina i się to po prostu ma. Game sensu nie da się nauczyć, go się albo ma, albo się go nie ma, a TaZ no ewidentnie go ma.
Mhm.
I co było widać po tym, jak klaczy rozgrywał, bo TaZ naprawdę z tego turnieju statystykę clutching ma na poziomie sześćdziesiąt cztery procent, co jest wybitnym wynikiem.
W klaczach dobrze, dobrze pokazywał.
Porównajmy sobie na przykład takiego ZywOo, ile ma. ZywOo ma osiemdziesiąt trzy, no to dużo lepiej, no ale gdzie
Porównanie do ZywOo, no kur...
Nie przesadzajmy. Nie przesadzajmy w porównaniu do ZywOo. Kurwa. Dobra.
ZywOo, gdzie TaZ, no nie? Ale po, powiedzmy takiego Apexa. Apex sześćdziesiąt pięć, czyli ten sam poziom co TaZ, gdzie Apex też bardzo ładnie te klacze rozgrywa, więc naprawdę Tazior wyglądał bardzo ładnie na tym turnieju i myślę, że gdyby potrenował, to mógłby jeszcze coś poklikać.
No. No ale, no ale ile Apex gra, no.
I myślę, że właśnie Karrigan będzie takim Tazem, który też będzie miał czterdzieści lat i dalej będzie solidnie grał i będzie dalej tym solidnym iglem.
No. Karrigan.
Ale ja powiem wam, chętnie bym zobaczył Taza gdzieś w jakiejś drużynce tier dwa na iglu jako gracz. I Taz napisał na Twitterze, że było to dla niego bardzo ważne, żeby wejść w buty gracza i żeby lepiej zrozumieć dynamikę zespołu i lepiej zrozumieć, czego brakuje i jak się gra w obecnych czasach.
Mhm.
I
No to, to też jest, powiem wam, dobra uwaga od Taza, że jak on wszedł, to zobaczył, jak w ogóle, wiecie, na takim poziomie trochę mógł zobaczyć od środka, jak mógł zagrać, jak te pikowanie wygląda i w ogóle wszystko na takim poziomie. I też to może dać więcej drużynie po prostu, czy nawet G dwa, czy w innej drużynie, gdzie będzie trenerem, bo tam podobno mają być zmiany, że Sau ma dojść z Heroic za Taza, tak, i SunPayus, no tylko no zobaczymy, czy tak się stanie za Hadesa do G dwa. I to też no na przyszłość, nie? Jako dla coacha takie coś, no to jest dużo po prostu, żeby pomóc w rozgrywce indywidualnej nawet.
I myślę, że to może bardzo Tazowi pomóc, żeby G dwa lepiej ułożyć na przyszłe turnieje. Też trzeba powiedzieć, że Malbs się odblokował, bo ma jeden dwadzieścia cztery rating z całego turnieju, co jest oczywiście bardzo dobrym wynikiem.
No nie wiem, oglądaliśmy ten mecz Malbsa, kurwa, to on no coś strzela, ale no on po prostu kurwa troluje gierki czasami, no to tak jest no z nim. To tu jest duży problem, że on potrafi aimowo zagrać, no ale to tylko, tylko to. Potrafi zabić jednego, dwóch, fajne dwa fragi, a później tak strollować, że...
Ale jak już sobie zobaczymy, no to bywały mapy, na których Malbs wyglądał gorzej od Taza, a nawet było kilka takich map, ale w ogólnym rozrachunku
Mhm. Ale widzowie, no wiecie, nie każdy musi być alfą i omegą, znać się na C S-ie w chuj. Nie ma co Frytooxa, widzowie, wyzywać, on bardzo dobre filmy robi, może na czymś się nie znać, czasami powie coś za dużo, ale no kurwa, no to jest normalne, ja też czasami coś za dużo powiem i kurwa, też mówicie, że pierdolę bzdury, że to się nie zgadzacie. No i tyle, no każdy może mieć swoje zdanie do tego. Ja powiem, że się nie zgadzam, też powiem czemu, bardzo często i tyle, no kurwa.
Malbs wyglądał naprawdę nieźle. Chociaż w ostatnim meczu na Ninjas in Pyjamas trochę Malbsa zabrakło i przez to też między innymi przegrali.
No, w ważnym meczu.
Chociaż tam też TaZ nie dojechał i Snaxior, więc to nie jest tylko wina Malbsa, już go tak nie obwiniajmy. Ale na pewno ten turniej pokazuje, że z Malbsem jest coraz lepiej, chociaż nie wiem, mi się tak średnio ta gra Malbsa podoba, bo Malbs gra strasznie chaotycznie.
Delaya nie ma. No, tak.
On wybiega stary na to entry i to jest tak, że albo da trzy heady, albo się wypierdala za zero. No i zazwyczaj wypierdala się za zero. Przez to często ma tak okropne te ratingi i ciężko jest mu w ogóle jeden zero rating zrobić. Malbs często kończy mecze mając zero pięćdziesiąt rating, ale
No bo Malbs ogólnie jest graczem, który po prostu, on jakby kurwa mózg zostawił na respie i po prostu biegnie przed siebie. I ten mózg leciał za nim powoli, leciał, leciał i kurwa gdzieś tam dobiegnie i dopiero, wiesz, dołączy ten mózg za nim. I po prostu, no tak biegnie przed siebie, wiecie, tak wytłumaczyć to, jak to mogłoby działać. I tu jest duży problem u Malbsa, no ale no trzeba mu to oddać, że potrafi walnąć heady. No ale jeśli nie ma tych headów, no to kur... no to niczym nie zaskoczy, nie dorzuci dobrego flesza, nie skoluje nic prawdopodobnie, wiecie, no tu jest duży problem u tego zawodnika, że oprócz strzelania, no to nic nie ma dobrego, dlatego on dobrze się sprawował na kotwicy, bardzo dobrze się sprawował, bo tam kur... stoisz i musisz pierdolnąć heada, sam stoisz, patrzysz w jedno miejsce, może w drugie czasami i kurwa musisz walnąć heady, nie musisz pomagać nikomu, nie musisz się komunikować i to jest duży plus, nie?
Ale też często kończy mecze mając jeden pięćdziesiąt rating, co właśnie pokazuje, że ten jego bardzo chaotyczny styl, no,
No a jak coś i dostaje kole, że ma lecieć na entry, no stary, ale, ale on leci na entry, ale też jako entry możesz dobrze wyjść, kurwa, dobrze skolować flesza, jak chcesz wyjść, w jaki sposób, tak? No to stary, to zależy od entry, jaką chce, no. On musi też powiedzieć, jaką chce wyjść bardzo często. Co mu dorzucić, jakie granaty, no ale no to wiesz, jeśli dajmy na to support nie powie, to rzucić, rzucę ci to, tamto i tamto, a on, bo dobra, spoko, wychodzę, kurwa. I on, to nie jest jego plan, tylko dajmy na to plan drugiej osoby, a on po prostu wybiega, bo wybiega, nie?
no niezbyt efektywny, bo taki Niko nie gra właśnie tak chaotycznie, tylko Niko pikuje bardziej rozsądnie, a Malbs wybiega na pałę i albo zabije, albo się wypierdoli, a zazwyczaj właśnie się wypierdala, przez to tak to sobie wygląda.
Mhm. No tak, no. No tak, no to Frytoox mówi, no.
Może z czasem zacznie grać trochę inaczej, trochę bardziej zachowawczo, nie wiem, zobaczymy, ale też Malbsa nie przesunęli na kotwicę z powrotem, co też jest bardzo ciekawe i pokazuje, że ma do niego trochę zaufania, że chcą mu dać jeszcze szansę na tym star playerze i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, choć ja osobiście Malbsa bym cofnął na kotwicę i na star playera dał Heavy Goda, albo Snaxa spróbował dać, albo może
Mhm. Na pewno, no. Trzeba poczekać chwilę. Znaczy, słuchajcie, ogólnie ja uważam, ale to jest moje zdanie, że Hunter dobrze by się odnalazł na Star Playerze, bo on kiedyś grał tą rolę i napierał tak, że nie wiem co. Hunter był jednym z lepszych zawodników na tej roli, bo on ogarnia grę, ma mózg, w chuj dobrze potrafi supportować, ale no wtedy kurwa robi się następny problem. Kto będzie supportował? Kto będzie kurwa przejmował mapę? Wiecie, no tu jest już się następny problem robi. No Heavy God, no wątpię, żeby on dobrze to zagrał, nie? Malbs to tym bardziej, to bardziej, no to, no to jest jedyna opcja, uważam, że Heavy Goda dać spróbować na Star Playera, bo on jest takim wariatem, potrafi się wpierdolić gdzieś coś, takim kurwa no gościem, który gra rozsądnie czasem bardzo często, nie? Naprawdę widzimy, że on potrafi dobrze kurwa się pozycjonować. Uważam, że można by było spróbować, a Malbsa znowu dać na kotwicę, nie?
Huntera, nie wiem, no kogokolwiek by nam, bym spróbował pozmieniać te role, ale no wiemy, jak to w dzisiejszych czasach wygląda, to już nie są te czasy, jak polskie V P grało, gdy coś nie chodziło w teamie, to się wymieniało rolami, dzisiaj się <laughs> wymienia zawodników, więc wątpię, żeby próbowali kombinować z tym Malbsem na kotwicy, ewentualnie go po prostu wymienią na kogoś innego.
Mhm. No tak, no. Tak trzeba, niestety. Kiedyś było tak, widzowie, że Czasy były takie, że każdy każdego rolę grał, tak? Był entry, ktoś no chuj nie szło ci entry, to ja wejdę na entry, wiesz, no były takie, takie czasy były. Teraz no jednak te role są bardzo ważne w drużynach. No i teraz się po prostu wymienia, tak jak Frytoox powiedział, zawodnika na wchodzi, jedną kotwicę wypierdalasz, druga wchodzi za niego, nie?
Chociaż mają budować Team Dosa, więc kto wie, jak to będzie, bo mają dookoła Malbsa i Heavy Goda budować. To mówiłem w odcinku Patologia G dwa, więc zapraszam, jak ktoś nie widział. Heavy, jak zwykle, klasa. Heavy God często jest jebany, zauważyłem, nie wiem dlaczego, wyzywałem go od Heavy Botów i w ogóle. A Heavy God jako jedyny w tym G dwa na każdym turnieju prezentuje stabilną formę.
Dobrze gra Heavy God. Co jak co.
Naprawdę chyba nie było turnieju, na którym Heavy God by tak jakoś okropnie zassał. Przynajmniej ja sobie takiego turnieju nie jestem w stanie przypomnieć, a sobie
No. No nie ma takiego, bardzo rzadko może, powiem, że na pewno by się coś trafiło, ale nie ma takiego czegoś, że on Heavy God skręci piątkę, pięć dwadzieścia, wiecie, no nie ma takiego czegoś. On zazwyczaj jak gra chujowo, to ma te piętnaście fragów jakieś, nie? Po prostu, no tak te dwanaście piętnaście fragów ustrzeli. Nie ma, że piątkę kręci, że jakieś fejle totalne robi, no to jest zawodnik taki stabilny w miarę i takiego zawodnika powiem wam, że się szanuje w drużynie, w chuj, że można na niego zazwyczaj liczyć.
zobaczę. No nie, na każdym turnieju zagrał solidnie.
No, zobaczcie, no.
jeden dwadzieścia osiem, jeden dwadzieścia jeden, jeden zero na kotwicę nie jest zły wynik. jeden zero dwa na kotwicę nie jest to zły wynik.
Bardzo dobre, kurwa.
Potem jeden zero dziewięć, jeden osiemnaście i jeden czternaście. No Heavy God naprawdę jako jedyny w tym G dwa jest stabilny.
No.
Przez to nie rozumiem, czemu często jest tak krytykowany. On ma jeden gorszy mecz i od razu jest wyzywany. A naprawdę uważam, że Heavy God to jest obecnie najmocniejszy punkt G dwa.
Mhm.
Hades nie zaprezentował się najlepiej na tym turnieju.
No. Mm. Znaczy, czy ja wiem? Uważam, że TaZ gra i nie mógł też pokazać swojego potencjału. Pewnie trenowali taktyki i wszystko, no z Hunterem też no musieli to troszkę i sfiksować, jak TaZ był, na szybko i no uważam, że Hades źle nie zagrał. Jak oglądaliśmy mecz, trafiał, to co musiał, to trafiał. Miał fajne akcje niektóre, tak, czy z pistola. Tej A W P grał dobrze, może Tero uważam, że Tero tam troszkę u tego Hadesa za mało takiej agresywnej gry po stronie Tero, żeby on pikował, może bał się, no nie wiem, jak nie było Huntera, że nie wiedział, co ta zrobi, czy inny zawodnik, no nie miał tej takiej przestrzeni, ale w C T uważam, że Hades zagrał bardzo dobre spotkania. No zobaczymy, jak pójdzie na I E M Dallas, bo uważam, że Hades no nie zagrał źle, nie zagrał najlepiej, zagrał ok. Zagrał ok, w miarę w porządku, nie ma co narzekać.
Chociaż muszę przyznać, że w ostatnim meczu się trochę odbił, bo na N I P zakręcił jeden dwadzieścia dziewięć rating, co mu trochę podbiło, bo wcześniej miał z całego turnieju chyba jeden zero jeden rating? Nie jestem pewien, a teraz ma jeden zero siedem, co wygląda już znacznie lepiej, nie ukrywajmy, chociaż i tak nie jest to najlepiej.
Okej.
A Hades dał ostatnio wywiad dla H L T V, w którym mówił, że poszedł do G dwa, żeby pokazać, że dalej może grać w tier jeden, no
No i to jest no bardzo ważne Znaczy, jak to powiedzieć, bardzo ważny epizod teraz Hadesa, no bo ma te trzy turnieje, tak, czyli miał teraz Astanę, ma I M Dallas i Majora, w którym no jak się pokaże, w miarę okej, no to uważam, że jakieś tier półtora, tier jeden, nawet tier dwa mocne, weźmie go do drużyny, nie? No musi się w miarę okej pokazać, to będą o niego drużyny walczyły. Więc no tak dla niego to jest, można powiedzieć, taki troszkę ostatni dzwonek, żeby gdzieś wyżej pograć na tym wyższym poziomie, ale jak na razie mówię, źle się nie zaprezentował.
No i jak na razie tego nie pokazał. Jeśli Hades będzie się tak prezentował, no to tier jeden go nie weźmie, ale tier dwa już myślę jak najbardziej. Chociaż też G dwa na tym turnieju nie grało na tier jeden. W ogóle G dwa nie zagrało żadnego meczu na tier jeden. Oni grali tylko i wyłącznie mecze na tier dwa, bo no żadnej z tej drużyny nie można nazwać tier jeden.
No tak, no.
Mibr, tier dwa, Odik, nie wiem, pierwszy raz słyszę o tej drużynie w ogóle, w ogóle o niej nie słyszałem wcześniej. M A T, tier dwa, Big, no Big
No. Ale wiadomo, że Brazole zawsze są k***a niebezpieczne, nie? Nieważne, co za drużyna przyjeżdża, jakaś randomowa drużyna z Brazylii, dla wszystkich, nie? Dziwne rzeczy się tam dzieją, zawsze te mapy urywają, więc no zawsze to jest y, zagrożenie.
to jest Big, no ale tier dwa uznajmy. N I P też uznajmy, że tier dwa. Nie było żadnego tier jeden meczu tutaj, <laughs> więc skoro Hades na tier dwa prezentuje taką formę, no to nie wiem, jak to będzie na przyszłość, ale też nie bierzmy tego turnieju aż tak do siebie, bo grali z Tazem, a nie z Hunterem.
Mhm. No ale ja powiedziałem, czemu prezentuje taką formę, no.
Z Hunterem mogłoby to wyglądać kompletnie inaczej.
No. Tak, tak, no właśnie, z Hunterem lepiej by to wyglądało.
Może Hunter by lepsze flesze dorzucał niż to robił Taz, albo cokolwiek by wyglądało lepiej, może Hades lepiej gierkę by czuł, kto wie, kto wie jakby to było, ale jeszcze też Olka bym nie skreślał.
No. Czekamy.
jeden
Czekamy na meczy, mecze na I M Dallas. Ja wtedy Hadesa też prześwietlimy jeszcze raz. Zobaczymy, jak tam będzie mu szło. Ale wydaje mi się, że na I M Dallas to zrobimy już analizę G dwa te mecze, takie doszczętne, żeby to zobaczyć, jak to wygląda, ta gierka, bo uważam, że no lepiej się takie coś ogląda, nie?
zero siedem rating na pierwszy turniej. Nie jest to źle, ale też nie jest to najlepiej. Ja wierzę, że Hades będzie w stanie jeden piętnaście swojego pobytu w G dwa wykręcić.
No.
No i zobaczymy, jak mu pójdzie w Dallas i w Austin na Majorze. Na pewno też trzeba pochwalić mocną formę Snaxa, bo ten z całego turnieju, co prawda zero dziewięćdziesiąt pięć, co w sumie jak na Snaxa jest jeden z jego najlepszych turniejów w G dwa, jakby nie patrzeć, ale były, była nawet jedna mapa, na której Snax jeden osiemdziesiąt siedem rating zakręcił.
Mhm. No to jest w miarę duży, no.
To jest rekord
Rekord, rekord widzowie.
Snaxa, jeśli chodzi o grę w G dwa. I widać, że Snax coś tam potrenował sobie indywidualnie i też już nie jest takim graczem, jak był wcześniej za Niko i Moneziego, gdzie supportował, jak on miał kasę, a Niko nie miał kasy, to rzucał Niko, Niko kałacha, a Snax czasem grał z pistolem.
Mhm. Okej.
Wszyscy
No, w sumie racja, no też Snax no nie zagrał najgorzej na tym turnieju. Fajnie się go oglądało, miał też takie przebłyski. Może jak Hades doszedł, też troszkę będzie inny styl obierze, że będziemy więcej widzieli go gdzieś tam w akcji, że będzie próbował gdzieś fragować, na entry wychodzić, więc fajnie by było, nie? Jakby też zobaczyć Janusza troszkę bardziej takiego agresywnego, żeby mniej tych granatów dorzucał.
grali z kałachami, a Snax idzie z pistolem, nie? Często tak było w poprzednim G dwa. Teraz widać, że Snax też się bardziej skupia, przez co ta gierka ze strony Snaxa wygląda o wiele lepiej i bardzo często się zdarza, że Snax kieruje.
No, Kacper, no Stary, no zawsze... Za...
No Snax ma tak, że on w większości meczów gra naprawdę bardzo dobrze, ale zagra te kilka, te parę meczy bardzo słabo, przez co ten rating nie jest na najwyższym poziomie, ale też nie jest oczywiście zły.
Mhm. No, no tak, no.
zero dziewięćdziesiąt pięć na Igla, bardzo dobry wynik. No i zobaczymy, co będzie w Dallas.
No jest bardzo dobry zero dziewięćdziesiąt pięć, no.
Ja jestem bardzo ciekaw. Tutaj nie zaprezentowali się źle, szczególnie jak na grę z trenerem i to czterdziestoletnim dziadem, ale myślę, że play-offy były jak najbardziej w ich zasięgu. Przede
Dobrze, że czterdziestoletni dziad, ja mam dopiero trzydzieści pięć, widzowie, więc no już ze mną jeszcze nie jest tak źle.
wszystkim szkoda meczu na M I B R. Gdyby na ten M I B R tak nie strollowali, mogliby dojść do tych playoffów, a tak niestety odpadają w grupach, ale z wynikiem dwa do trzech, czyli nie aż tak źle.
No, ten Mibr. Ale to Nuke jest, to też ten Nuke to jest taki shaky.
Na pewno lepiej niż ludzie ich skazywali, bo, na, bo raczej każdy myślał, że zrobią szybkie trzy zero i do domu, a tu udało im się jeszcze odbić i dwa mecze wygrać, no ale niestety nic więcej z tego nie wynikło. A my widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo i wbijajcie na Discorda, bo był tam mały remont i o wiele lepiej ten Discord wygląda.
Super odcinek, jak zawsze. Super odcinek od Frytooxa.
Też wbijajcie na C S G O Skinsa, bo macie
Super odcinek od Frytooxa, widzowie, jak wiecie. Subik dla szefa, subik dla szefa, ja wam daję tutaj kanał, subik i łapka w górę. Ja oczywiście subika mam, daję łapkę w górę. Coś pięknego, świetne materiały, zawsze możemy posłuchać, trochę pokomentować.
tam konkurs i siemano!
I nara, trzymaj się.